Dzień dobry, dzień dobry, witamy szóstego marca. A co to jest za Batman? Gdzie ty idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Do przedszkola. Dzisiaj idzie Patryś tak przebrany za Batmana, bo dzisiaj pani powiedziała, że mają dzieci się przebrać za postacie z bajek, a to jest postać z komiksu.
<laughs> O, proszę bardzo, Patryś wrócił z przedszkola, zajada zupkę. Dzisiaj był Międzynarodowy Dzień Książki w przedszkolu. Także mieli się przebrać za postacie z ulubionej tam bajek, czy kreskówek, czy z czegoś tam. Taki voucher też dali na półtora euro, można skorzystać. No i dzieci robiły, tu widzę takie zakładki do książek. O. Ja tutaj czekam na mojego kolegę, który obiecał mi dwa wina własnej roboty i pesto z czosnku niedźwiedziego. Wszystko sam robi. No a w zamian taki miodek mu damy spadziowy z pasieki mojego taty i, i świeczki tutaj z wezy i z wosku pszczelego zrobione przez Agnieszkę. No ja tutaj właśnie przed chwilą odebrałem od kolegi dwa wina z Głogu. On sam tutaj to zbiera i sam robi to wino z irlandzkiego, jak rozumiem, tak? Tutaj jest pesto z czosnku niedźwiedziego, też zbieranego w irlandzkich lasach. Oprócz tego Patryczek dostał takie, nie wiem, puzla, puzzle czy gra, czy coś tam, będziemy patrzeć. No i książkę taką. Proszę zobaczyć, co jest w zamku z dedykacją. Także to od dary od Celtyckiego. Wejdźcie proszę na jego YouTube'a, na jego Facebooka. Bardzo fajnie tutaj właśnie napisze o historii. Sam odkrywa różne rzeczy. Może się bardzo wiele nauczyć z tego jego kanału. Także ja jestem wiernym jego czytelnikiem i oglądaczem. No i, i teraz będę jeszcze jego, no, <laughs> jego konsumentem, jego dóbr. No a my tutaj właśnie oglądaliśmy przed chwilą tą książeczkę od Celtyckiego, właściwie celtyckiego odkrywcy. Także jeszcze raz na jego kanał zapraszam. A to jest super sprawa. Patrzcie, ona ma takie ukryte różne okienka. Można podglądać, co się dzieje. Tych okienek tam ma być coś ponad pięćdziesiąt. O, już tutaj kilka odsłoniłem. A ciężko też je tak natrafić trzeba. Trzeba, no tutaj jest, o. I tak na każdej stronie, prawda? Tych okienek jest sporo. Poznajemy życie mieszkańców dawnych zamków. No. Proszę bardzo. Bardzo fajna książeczka. Bardzo fajna. A tutaj mój obiadek. Placki buraczane. No, jesteś tym, co jesz, nie?
No a ponieważ jest Agnieszka i jest czwartek, to sobie jedziemy na capoeirę. Razem, tym razem wszyscy, bo później na zakupy sobie jeszcze podjedziemy. No i my już opuszczamy capoeirę. Tam Patryś jeszcze sobie poszedł pobiegać pod okiem Agnieszki.
Nie będzie na ciebie za dużo, a to za duży.
A my już po tej capoeirze jesteśmy w Lidlu, tutaj niemieckim sklepie dla Irlandczyków i mieszkańców Irlandii.
No to, ale w innym to jest za duży. Tak, to musimy jechać do innego.
No, Patryś tutaj zobaczył stroje, ale nie ma jego rozmiaru chyba.
No, wszystkie już przebrane są.
No, zbliża się Dzień Świętego Patryka, więc nawet tutaj w takim Lidlu jest mnóstwo rzeczy właśnie takich ala irlandzkich.
No i my tu na zakupach w Lidlu. To nasze rzeczy. Ciekawe, ile Piotruś zapłaci, bo dzisiaj on jest sponsorem. A Patrysiowi kupiliśmy strój kapitana Ameryki. O, bo takiego jeszcze nie ma.
No i wyjeżdżam, kwota to sto osiem euro za te zakupy. A my już wróciliśmy do domu, a Patryś, aha, to jest Kapitan Ameryka chyba, tak? Tak, i Patryś now-, w nowym stroju jest. Proszę, i skacze. Nasz nowy superbohater.